Rallen, czemu nie gracie?
Bo podłogi nie ma. Czystej.
A. Jacek. Co jest?
Nie wiem. Janek się dziwnie patrzy.
Co jest, fiutku?
Cześć. Co tam?
Myją nam podłogę. Nie mogę grać.
Dobra.
Menadżerem. Prawus wierzysz do niego.
Janek, gracie dziś na nas?
Tak.
Jakie mapki?
Wszystkie.
Jaki wynik obstawiasz?
7-0.
W mapach? Tak słabo się cenisz?
No.
Rallen.
Ja wyłączę monitor i gram.
Kontruj.
No co tu kontrować?
Co chcesz zrobić?
To powinieneś tak zrobić i chodzić.
Na taśmę.
No.
Ale my to wrzucamy.
Nic nie wrzucasz. Czekaj, idę ich ponagrywać.
I mean, it's fucked up shape, but sensor is like awesome, like very close to Intelli Explorer, you know, To Intellis, but more precise.
Yeah. I was trying also the Zoe mouse, the FK.
Yeah, me too, but it was, I feel like it was too fast.
EC.
Like sensor was like.
Starik, you are not mad at me before, after yesterday. You are not mad at me after yesterday.
It was funny. What did you watch?
What I watch? I recording.
What? For what?
I don't know. For our Polish guy.
Polish guy, Polish guy. Yeah, yeah, yeah.
You are crazy, Zeus.
Wait, wait, wait. I will put the series on you.
Czemu się wyłączyło? What is off? Hey.
Finish.
No, no, it's not finished. I say that. No series. Motherfucker.
Thank you, my friend.
Look, Navi, they have series, very good.
Very good, very good, thank you. Thank you.
We will do the recordings of the recordings of the recordings. We just do that.
Chodź, idziemy się przejść.
Idziemy się przejść? Czekaj, wezmę torbę.
Wow. Poprowadzamy.
Я подключил сюда моник, чтобы вы смогли смотреть кинчик во время того, как смотрите кинчик. Я вас снимаю, Снимаете, чтобы снимать.
Czemu się zablokował monitor?
Когда вы снимаете.
Когда вы снимаете.
Знаешь, у, е, фа.
Gimme. Dajże.
Czekaj.
Раз, два, три.
Who won? You won?
I won.
No, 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 it's not on my camera. I had rock and he had paper.
Okay, okay, okay. Go. 1, 2, 3. Oh yeah. Go. 1, 2, 3. Ah!
Yeah, baby.
Go, go, go last. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
One, two, three. One, two, three.
А что это?
Я не знаю.
Он
One, two, three. Давай, last. One, two, three. Oh, you win. You win, my friend.
Kto wygrał?
Taz. Jacek, to wasz filmik, więc ja was nagrywam.
Będziesz to kamerzysta robił nam, Jacek?
No, ja będę.
Janusz?
Mhm. Tu wiecie, jak to siedzi.
Dobra.
Największy podejrzany sceny.
Nawiw kamień, papier, nożyce, teraz tylko w CS-a trzeba ich rozjebać.
Ładnie, Taz.
Ej, nie no, nagrałeś to?
Wszystko nagrałem.
Nie, dobrze.
Patrzcie, rallen, największy hak sceny. Dwa razy mouz. Nie no, świruję.
Ja na liście jestem z Tazem, nie?
Patrzcie, trzy haksy z Polski.
nie no, ja na liście Od haksów, ja jestem od ustawiania meczy. Ja mam ten drugi nielegalny biznes.
Ja od DDoSów.
Grzegorz, co powiesz?
Wiesz co, wkurwiam się trochę, że nie gramy.
Ale przynajmniej nie jesteś na tablicy.
Też się wkurwiam. Dobra mina, do złej gry.
Cześć.
Chciałem napisać, że prawie jak w rodzinie Soprano, tyle
Co tam, Janusz?
Spoczko, Nagrywam se.
łysych jest. Bo Chris jest łysy.
Co?
Janusz, wyjdziemy z grupy czy nie?
Gandolfini.
Mam nadzieję, że wyjdziecie, żebyśmy się spotkali w Katowicach.
No.
Ja mam nadzieję, że ty też wyjdziesz, Janek.
Ja też mam taką nadzieję, nie jest to pewne.
Chociaż typuję XMG i kurwa...
Flipside.
Our goal is to pass the group.
Yeah.
Your too?
Yeah, I guess.
Very good. Tu idzie jakiś wariat z czapeczką. Tam nawi, ale to świry jakieś. Tu mamy największego świra na scenie. Nie będę mówił, co robił.
Robi brudne rzeczy.
Wydaje mi się, że ma brudne ręce.
Ale brudne
Ja bym powiedział...
Nie wiadomo od czego. Na pewno nie od czarnego.
Tego nie wiesz.
A chociaż nie wiadomo, może być i brązowe.
To było, mi się podobało, nie?
No nie, to co ci się podobałoby ci się?
Nie. Podobało mi się to, co powiedziałeś.
Sztywniaki, co? Nic nie mówią. Napinają się jeszcze.
Pokaż mi. Selfie,
Dzięki, dzięki Szpero.